S W Media, Daily News.
Kraków zapłaci rachunki za najbiedniejszych. Proponowana zmiana lokalnego programu osłonowego, ten realizowany jest od dwa tysiące czternastego roku, przewiduje korzystniejsze niż dotychczas zasady obliczania wysokości pomocy dla najuboższych. Zmiany mają zachęcić mniej zamokreskanych mieszkańców do wymiany starych pieców węglowych na nowe, bardziej ekologiczne. Do tej pory bywa tak, kreska osoba, która zamontowała nowoczesny system grzewczy, mogła starać się o dofinansowanie. Miasto jednak nie pokrywa bo pewnej kwoty, a jedynie różnicę w cenie pomiędzy kosztem węgla a kosztem gazu po wymianie pieca. Teraz, jeśli projekt przejdzie, gmina będzie pokrywa sto procent, mówi Łukasz Wantuch, radny miejski. Tym samym odpada argument, kreska N kreska szych nie będzie stana obłacenie rachunków po likwidacji pieca węglowego, dodaje. Tylko w tym roku miasto na ten cel planuje wydać trzy przecinek sześć milionów złotych, a pomoc objętych ma zostać dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt gospodarstw domowych. W przyszłym roku z budżetu kreska etu Krakowa ma wydać cztery i dwie dziesiąte miliona złotych, a w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego drugiego kwota ta ma wynieść cztery i czterdzieści pięć setnych miliona złotych. Zgodnie z urzędniczymi zabokreskaniami w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego pomoc ma zostać udzielona rocznie ponad trzem tysiącom gospodarstw. Jednak kreska aby program w zmienionej formie mógł zacząć obowiązywać, wcześniej zgodę na to musz wyrazi miejscy radni. Ci projektem zajmą się na dzisiejszej sesji. Nie powinno być w tym temacie większych kontrowersji podczas sesji, uwa kreska a radny Michał Drewnicki. To dobry krok, który ma pomóc wymienić piece węglowe wśród osób najmniej zamokreskanych, dodaje Drewnicki. Tymczasem, jak szacuje magistrat, na terenie Krakowa pozostaje do likwidacji poni kreska i dziesięć tysięcy.
Pieców i kotłów na paliwo stałe. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące siedemnastego roku. W ramach programu ograniczania niskiej emisji w Krakowie zlikwidowano trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset dziewiętnaście palenisk oraz kotłów węglowych, tylko w dwa tysiące siedemnastym roku. Zlikwidowano sześć tysięcy siedemdziesiąt jeden palenisk i kotłów węglowych, co jest największa liczba wymienionych pieców w danym roku kalendarzowym, mówi Dariusz Nowak z Biura Prasowego Urzędu Miasta. I dodaje, kreska E mieszkańcy, którzy w tym roku zdecydują się na likwidację węglowego kotła, M O K liczy na dotację na ten cel w wysokości sześćdziesiąt procent.